Na dzisiaj przygotowaliśmy krótki raport o sytuacji politycznej w Hiszpanii, gdzie w lipcu odbyły się wybory parlamentarne, które nie przyniosły jednak jednoznacznego rozstrzygnięcia. Król Filip szósty misję powierzenia nowego rządu powierzył Albertowi Feijo z Partii Ludowej, która uzyskała dwudziestego trzeciego lipca najwyższe poparcie w wyborach. Zwycięstwo ludowców nad socjalistami było na tyle niewielkie, że nie ma ona możliwości uzyskania większości potrzebnej do rządzenia, nawet w koalicji z bardziej skrajnie prawicowym Voxem. Partia Ludowa może liczyć co najwyżej na koalicję tworzoną przez stu siedemdziesięciu dwóch deputowanych. W parlamencie trzystupięćdziesięcioosobowym to jednak za mało. Feijo zwrócił się do premiera Sancheza, jednocześnie lidera socjalistów, o poparcie jego rządu w zamian za skrócenie kadencji do dwóch lat. Sanchez się jednak na to nie zgodził. Hiszpański parlament ma się zebrać dopiero pod koniec września. Wówczas Feijo spróbuje uzyskać poparcie dla swojego rządu. Jeżeli to się nie uda, to zapewne król powierzy zbudowanie rządu Sanchezowi. Socjaliści mają nieco większe możliwości zbudowania większości, jeżeli uzyskają poparcie Katalończyków oraz Basków. Ci oczekują jednak znacznie większej autonomii swoich terenów, w szczególności Katalończycy dążą do coraz większej niezależności od Madrytu. Takie ustępstwa mogą mieć dla kraju jednak skutki historyczne. Hiszpańskie media mówią także o oporze w takich regionach jak Andaluzja czy Kastylia, których liderzy nie zgadzają się, aby Katalonia czy kraj Basków były traktowane w inny sposób niż pozostałe regiony. Na stole leży także scenariusz przeprowadzenia na nowo wyborów.